Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dziś zapraszam Was do wspólnego gotowania przepysznego kurczaka teriyaki. Bardzo prosty przepis, szybki, a przede wszystkim bardzo smaczny. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy od zamarynowania kurczaka. Mam tutaj mięso z udka kurczaka, pół kilograma, bez skóry. Dodaję teraz 50 ml sosu sojowego, 50 ml mirinu, 50 ml sake. Także widzicie, proporcje są dosyć łatwe do zapamiętania, ale oczywiście odsyłam do opisu filmu, gdzie będzie wszystko fajnie rozpisane, nie musicie teraz zapamiętywać. I bardzo ważny składnik dzisiaj będzie miód. Dodam tak dwie spore łychy. Kolejny składnik to będzie sok ze startego imbiru. To musi być naprawdę taki imbir bardzo świeży. Fajnie się uzyskuje wtedy dużą ilość soku. Ja tutaj użyłam 5 cm korzenia imbiru. W zupełności wystarczy. I jeden duży ząbek czosnku. Też go w dniu dzisiejszym starłam na tareczce, bo tak ostatnio mi jest wygodniej, więcej tego miąższu się uzyskuje w ten sposób. Kolejny składnik, tu mam sok świeżo wyciśnięty z limonki. I teraz wszystko muszę wymieszać dokładnie. I kurczaka odstawię do lodówki na 20 minut, żeby się wszystkie składniki tak fajnie przedostały do mięska, nadały mu aromatu. I to w sumie jest najdłuższa czynność, jaką robimy w tym przepisie. Zamarynowanego kurczaka teraz będę obsmażać na oleju roślinnym do momentu, kiedy nie będzie taki złocisty. Oczywiście marynaty, w której przebywał kurczak, nie wyrzucamy, bo posłuży jako baza do pysznego sosu teriyaki. Oczywiście robimy tak z każdym kawałkiem i po usmażeniu przekładamy na talerz. Bardzo żałuję, że nie możecie poczuć tutaj tych zapachów, bo naprawdę połączenie tych wszystkich przypraw dało tutaj taką bombę cudowną, aromatyczną. Będzie przepyszne.
Po 5 minutach na patelni kurczak wygląda cudownie. Będę go teraz przekładać na osobny talerz i za chwileczkę na tą samą patelnię wleję marynatę, w której się kurczak marynował. Marynata na patelnię. I teraz przez kilka minut trzeba będzie tutaj zostawić te wszystkie cudowności, aby ten sosik się nam zredukował. Sosik pięknie gęstnieje, więc dodaję kurczaczka. I teraz jeszcze kurczak będzie się tutaj w tym sosiku pławił przez 3 minutki i będzie można podawać, ale zanim to nastąpi, to jeszcze będzie taki fajny akcent na samym końcu. Posiekana dymka, która tutaj tak doda takiego fajnego orzeźwienia, no i też będzie coś przyjemnego dla oka. Spora garść dymki. Oczywiście kurczaka będę zajadać z ryżem. Nie było ciężko się domyśleć, to jest idealny dodatek do tego dania, więc jeszcze minutkę i nakładam.
Tak się przedstawia propozycja podania kurczaka teriyaki. Oprócz dymki dodałam też ziarna sezamu, żeby fajnie chrupało i dodało takiego fajnego orzechowego smaku. Danie jest gotowe, mogę zajadać, więc zachęcam Was oczywiście do wypróbowania tego przepisu, do subskrybowania, do komentowania. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i pamiętajcie, próbujcie nowe smaki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!